Fed zrobił to, czego wszyscy się spodziewali. Obniżył stopy procentowe w Stanach o 25 punktów bazowych i sprowadził główną stopę do przedziału 4-4,25. Na pierwszy rzut oka ta decyzja wydaje się standardowa, bez większych zaskoczeń i taka też jest. Ważniejsze było to, co widać było, a raczej słychać było od Jerome Powella w trakcie samego posiedzenia i późniejszej konferencji. I to pokazuje znacznie ciekawszy obraz. Fed zasygnalizował, że to nie jest koniec cięć, bo najnowszy dot plot, czyli oczekiwania członków komitetu wobec kształtowania się stóp procentowych, wskazuje na dwie kolejne obniżki jeszcze w tym roku, a w dalszej perspektywie po jednej w 2026 i 2027, co miałoby oznaczać, że w ciągu 2 lat stopy mogą spaść w okolicy długoterminowego poziomu około 3%. Rynek, jak to rynek zwykle idzie, poszedł tym razem o krok dalej i przelicytował, zakłada nawet 4 dodatkowe cięcia do połowy 2026 roku.
Ile kurwa?
No ja osobiście średnio kupuję te nawet dwie obniżki jeszcze w tym roku, bo rynek pracy swój dołek według nieoczywistych danych wyprzedzających ma już za sobą. W listopadzie wszyscy zobaczą, że w tym zakresie solidnie odbijamy, więc przygotowałbym się jednak na maksymalnie jedną obniżkę o 25 punktów bazowych jeszcze w tym roku, a nie dwie. Zresztą sam Powell na konferencji też starał się tonować nastroje. Z jednej strony przyznał, że popyt na pracę osłabł, a tempo tworzenia miejsc pracy spadło poniżej poziomu równowagi, co sygnalizuje ryzyko wzrostu bezrobocia, ale z drugiej strony podkreślił, że inflacja też znowu odbiła i wciąż jest powyżej celu, a w jego narracji decyzja o cięciu, tym obecnym, to zarządzanie ryzykiem, a nie jasny sygnał do rozpoczęcia długiego cyklu nowych obniżek. Niby więc polityka została złagodzona, ale z pewnym ostrzeżeniem, że Fed nie daje w tym żadnych gwarancji. S&P 500 tego dnia poszarpał się trochę raz w górę, raz w dół, żeby cały dzień skończyć bez zmian, ale dolar i rentowności dziesięcioletnich obligacji z kolei wzrosły, co tylko pokazuje, że inwestorzy raczej po czasie odebrali ten komunikat jako bardziej jastrzębi niż pierwotnie zakładali. Warto jednak zwrócić uwagę też na aspekt polityczny. Znowu, jeszcze kilka miesięcy temu w spekulacjach pojawiały się głosy, że nowi nominaci Donalda Trumpa do komitetu decyzyjnego będą forsować agresywne 50-punktowe cięcia, żeby przyspieszyć gospodarkę przed wyborami, które są w 2026 roku. Chodzi o wybory midtermowe. Tymczasem na ostatnim posiedzeniu tylko jeden członek, ten świeżo powołany przez Donalda Trumpa, Stephen Miran, głosował za takim cięciem. Reszta komitetu, nawet osoby w tym blisko powiązane z obozem Trumpa, opowiadały się za umiarkowanym 25-punktowym cięciem. Fed, jak widać, nie stał się więc jeszcze narzędziem politycznym w rękach Białego Domu, tylko ma jakąś niezależność, która dalej trzyma się całkiem nieźle.